No ja myślę tak, że to było dobre spotkanie, dobry mecz. A natomiast no cóż, e, jeśli chodzi o sam, o sam, o sam przebieg meczu, myślę, że a, w pierwsza tercja zero zero, w miarę wyrównana. Początek pierwszej tercji troszeczkę mieliśmy kilka swoich sytuacji, w końcówce pierwszej Unia zyskała troszkę optyczną przewagę. Się okazało, ta druga rozstrzygnęła o meczu, a ta pierwsza bramka, którą dostaliśmy, to popełniliśmy po prostu błąd w grze obronnej, a jeden zero i ta bramka na dwa zero do szatni z niebieskiej linii dosyć, dosyć szczęśliwa dla przeciwnika. A, no i cóż, w trzeciej tercji próbowaliśmy jeszcze jakby troszkę zmienić styl gry, a graliśmy troszkę bardziej ofensywnie. Myślę, że ta trzecia była w naszym wykonaniu najlepszą tercją zdecydowanie w tym meczu dzisiejszym. No ale niestety nie udało nam się, nie udało nam się zrobić, nie udało nam się zdobyć bramki. Myślę, że nie, nie udało nam się zrobić, nie, nie udało nam się zdobyć bramki w tej trzeciej tercji i której bardzo potrzebowaliśmy i tak naprawdę no nie, nie strzelisz bramki w meczu, nie masz szans wygrać spotkania. I niestety, niestety bez bramki nic się nie da zrobić. No cóż, musimy być bardziej skuteczni, lepsi na krążku, na, na w offense, na, na w tercji ataku i, i tyle. Natomiast gratuluję pierwszego zwycięstwa drużynie gości jeden zero. Walka trwa dalej. E, pierwsza bitwa dla e, Oświęcimia, a wojna trwa dalej. Dziękuję bardzo.
Yeah, it's this is playoff time. Uh, we knew it's gonna be a tough game, and it was a hard game. Um, I think first period was, you know, kinda equal. It was the result was zero zero. <clears throat> Both teams had some, some, some chances, but everybody was fresh and, and ready to go. Um, second period, I think we, we did the right things. You know, we put some pressure on the net, we put the pucks there, and that's how we, we score two goals. Third, third period was a little bit off rhythm because of the penalties. Um, but we played a good defensive game, and we got our first, first win. But that's it. You know, we can enjoy one, two hours, and that's, that's it. Uh, this is not a sprint, it's a marathon. If you wanna go far, you have to win, win four games. Well, we only won one, so we didn't do anything yet. <clears throat> And tomorrow it's already a new game, so we have to recover quickly. You know, in the morning we see what we did good, what we see, what we did bad, and tomorrow it starts zero zero. So we will be ready. We'll be ready tomorrow.
Jakieś pytania? Tak, proszę o zadanie pytań.
Dzięki bardzo.
Dziękuję.